Siemaneczko widzowie, oczywiście widzowie, jak pamiętacie, pojawił się taki odcinek, w tym tygodniu pojawił się taki, mniej więcej jak pamiętacie, pojawił się taki odcinek, więc przechodzimy do rzeczy widzowie. Odblokowałem jedną mapkę oczywiście, ale widzowie, to dzisiaj mamy zadanie zrobić oczywiście dużo masę rebirthów. Dlaczego widzowie? Bo rebirthy dużo dają. Bardzo dużo dają. Jak pamiętacie, w, w tym odcinku, co było oczywiście, to oczywiście kupiliśmy takie duże rzeczy. Zobaczcie sobie odcinek, tam się dowiecie no dużo więcej. Oczywiście, co kupiliśmy, co tam pokazałem. Zobaczcie tamten sobie odcinek i, i przyjdźcie do tego oczywiście. Oczywiście musimy zarobić do kolejnej mapy. To jest ważne, widzowie. Dlaczego? Bo dlatego, widzowie, że no po prostu, e, no bo po prostu e, rebirthy dużo dają. Dlaczego, widzowie? Dlaczego? Dlatego, widzowie, że po prostu jak zrobicie rebirtha, oczywiście otrzymujecie e, gemy plus jajko plus moc. To są trzy rzeczy w jednym oczywiście. Więc to też dużo daje. E, wiadomo, widzowie. E, otwieramy sobie takie jajko. No i wyleciał nam taki mysz, coś takiego. E, no. Więc rzucamy kolejny razem oczywiście. Oj, nie trafię chyba. No nie. Dobra. No to rzucamy jeszcze raz. Myk! Widzowie, rzucamy! No i trafiamy. Oczywiście. Dobra, robimy rebirtha, widzowie. No i rzucamy jeszcze raz. Oczywiście. Rzucamy, bum! Trafiony, widzowie. No i robimy kolejnego rebirtha oczywiście. No trochę tych rebirthów, widzowie, dzisiaj zrobimy. Dlaczego, widzowie? Dlatego, widzowie, że po prostu no musimy trochę rebirthów podgonić, wiadomo, i żeby przejść do kolejnej mapy. No bo wiadomo, że do kolejnej mapy potrzeba troszeczkę więcej rebirthów. To wiadomo. Yy, no mam. Yy, dobra. Yy, rzućmy jeszcze raz. Widzowie. Yy, dobra. Rzućmy jeszcze raz.
I bum. Rzućmy jeszcze raz. Oczywiście. I bum. No i rzucamy jeszcze raz, widzowie. Oczywiście do kolejnej mapy musimy na-, dozbierać cztery i pół biliona oczywiście. To tyle trzeba dozbierać oczywiście. E, no. Oczywiście. No i bum. Jeszcze musimy raczej zrobić to, nie wiem, z trzy razy góra. Mniej więcej. Dobra. Dorzucamy. Albo i raz nawet. Może i raz wystarczy jeszcze. Ale rzucamy, widzowie. Oczywiście, jak widzicie, trochę mi ścina te mapki, no ale to, to przepraszam was bardzo serdecznie, widzowie. No i widzowie, jak widzicie, oczywiście ostatnia mapka, czyli ta mapka jest tutaj. Trzeba nazbierać jeden milion gemów. Widzowie, to jest łatwizna dla mnie, dlatego że z-, wystarczy, że rzucę jeden raz do tego oto pięknego kółeczka i widzowie, mogę robić rebirfa. Oczywiście dostaję siedemdziesiąt dwa y, tysiące gemów. Oczywiście to jest bardzo dużo, no bo, no bo robię po, po razie rebirfy, patrzcie, boom, rebirth. No i rzucamy, boom, rebirth, rebirth, rebirth. To tak będzie, widzowie, do nieskończoności oczywiście. Więc to też jest bardzo, bardzo fajne. No i rzucamy, boom. No i kolejny rebirth. I kolejny rebirth, widzowie. To jest też bardzo fajne oczywiście. No i robimy rebirtha kolejnego. Oczywiście. Boom. Rzucamy. No i trafiamy, widzowie. No i też robimy rebirtha, widzowie. I oczywiście przejdziemy do tej kolejnej mapy oczywiście, która kosztuje milion gemów. To dla mnie to jest nic, widzowie, dlatego że po prostu e, no, to jest nic, widzowie, więc nie, widzowie, zabrakło mi jednego tysiąca gemów. Yo, no trudno. Dobra, i tak chyba trafiłem, trafiłem. Dobra. Dobra, mamy, widzowie, milion gemów. Oczywiście idziemy do kolejnego świata.
Do tego świata. Dobra. Halo. Have. Aha, dobra. Kupmy sobie to, widzowie. No i jak widzicie, jesteśmy na tym nowym świecie. Tu są nowe jajka. Ile te jajka kosztują? No, powiem wam, widzowie, tak... Tak, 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 trochę drogo. <laughs> Trochę drogo. Ale czy ja mogę otworzyć to? Nie mogę. To mo- mógłbym to otworzyć. Ale widzowie, tu są upgrade'y, widzowie, i to jest dobre, bo no nie muszę tam iść po prostu. Bum, rzucamy, widzowie! Czy trafię? Raczej trafię, bo to nie jest jakoś daleko, więc no. Dobra, widzowie, zobaczmy, czy te pety coś dużo dają. Kupmy sobie, widzowie, dwa pety takie. Yy, no, halo. Aha, bo to Q się wcisnę, nie. No, zawsze się mylę, widzowie. No dobra. Otwieramy kolejne jakieś jajko. No i te rare i jakiś tam common pewnie mi wypadł jakiś. Ile te pety, widzowie, dają? Yy, no, tak, widzowie, za dużo to one nie dają. Jakbym miał tak mówić, widzowie. Za dużo to nie dają. No, no coś tam na pewno dają, więc to też jest bardzo, bardzo fajne. Oczywiście. Coś tam na pewno jeszcze dają. Czy trafię stąd? To jest dobra odpowiedź. No i widzicie, widzowie, trochę ścina, no ale to jest po prostu taka, takie, nie wiem, co to jest. Yy, no dobra. Yy. Aha, bo to jest Cyber jeden, Cyber dwa, Cyber trzy. No trochę, trochę tych światów tu jest. Widzowie, no i trochę będzie tych odcineczków z tej giereczki oczywiście, no ale kupmy sobie siłę. No bo wiadomo, widzowie, trzeba dorzucić. A spróbujmy stąd. Czy trafię? O, widzicie, widzowie, teraz nie ścięło to tak. To zależy od, nie wiem, rzucenia, coś takiego. Nie wiem, widzowie, od czego to zależy. No ale jak widzicie, widzowie, dostałem dużo. Oczywiście ja to pakuję w siłę, oczywiście, no bo siła jest ważna. Czy trafię stąd? To jest dobra odpowiedź. No i widzicie, pierwszym razem nie zacięło, teraz zacięło. I tak to jest, widzowie. No, widzowie, tutaj troszeczkę dużo dostałem. No ale dobra, otwórzmy. Dostałem tego peta i chyba tego, nie wiem, widzowie, ale otwórzmy. Common.
No i common. No to te pety raczej są bardzo takie, no niezbyt mocne, bo to dają mało. No ale widzowie, to by było na tyle z tego odcineczka. Przeszliśmy dwie mapki oczywiście. Jak widzicie, to jesteśmy na tej drugiej mapce. Widzowie, kolejne mapki w kolejnych odcinkach. Y, tu będzie dużo roboty w tej giereczce. To by było, widzowie, na tyle. Subskrypcja, łapeczka do góry, komentarz i do jutra, widzowie. Pozdro!